Witam Państwa bardzo serdecznie. Patriotyczne Podkar- Podkarpacie Studio. Cały czas w temacie gorącego Marszu Niepodległości. Koło mnie siedzi uczestnik marszu Tomek Pałucki z Ruchu Narodowego Jasło. Witaj, Tomku.
Witam wszystkich.
Tomku, opowiedz nam, skąd w ogóle wziąłeś się na Marsz Niepodległości?
W tym roku miałem okazję być w Straży Marszu Niepodległości.
Jako że nasi widzowie nie do końca mogą znać taką y, Straż Marszu Niepodległości, gdybyś mógł dokładniej opowiedzieć, czym się zajmujecie, co to jest za inicjatywa.
Straż Marszu Niepodległości odpowiada za organizację tego marszu, za to, żeby ludzie przeszli ulicami Warszawy w spo-, spokojnie, żeby nikomu się nic nie stało, żeby nie było różnych ekscesów.
A zadam Ci takie pytanie, dlaczego nie mogłaby tego robić policja? Tylko muszą to robić y, organizatorzy, działacze społeczni.
Marsz Niepodległości jest ruchem społecznym i wydaje mi się, że sami działacze, organizatorzy powinni zapewnić bezpieczeństwo. Policja niestety nie byłaby dobrym opiekunem co do, dla uczestników, wśród których też są kibice, różni ludzie, którzy niekoniecznie z tą policją jakoś się dogaduje, jakbym to powiedział w cudzysłowie.
Mhm. Marsz pierwotny miał się oczywiście odbyć w formie zmotoryzowanej. Jak wiemy, nie doszło do tego. Czy, czy jako strażnik Marszu Niepodległości mógłbyś się podzielić nasz, swoimi przemyśleniami na ten temat? Swoimi obserwacjami?
To znaczy w formie zmotoryzowanej myślę, że marsz się również odbył. To, że nie wszyscy byli samochodami, nie znaczy, że ta forma nie została zachowana. Jednak też można było spotkać się z informacjami czy z filmami w internecie, jak to sama policja nie wpuszcza ludzi w samochodach na marsz, blokuje ulice, drogi Warszawy, nawołuje do tego, żeby wysiadać z samochodów i iść pieszo. Więc teraz wydaje mi się, że nie może mieć nikt pretensji, że była też forma piesza.
Jak wiemy bardzo dobrze, że odbyło się kilka istotnych ekscesów w trakcie tego marszu, na przykład legendarna, memiczna bardzo bitwa pod Empikiem, czy podpalenie mieszkania. Czy byłeś uczestnikiem jako strażnik marszu, no mogłeś się znaleźć w jakiejś gorącej strefie?
Niestety znalazłem się w pobliżu Empiku, wówczas gdy to wszystko się zaczęło. Ludzie zostali nawoływani do tego, że jest tam antifa, że ktoś jest atakowany, zaczęły strzelać petardy. Wiadomo, jak to jest na takich zgromadzeniach, jest to psychologia tłumu. Jeden rzuci petardę, ktoś tam coś krzyknie i ludzie wszyscy reagują na to. Wiadomo, że ktoś śledzi te informacje, widzi na filmach, jak to jest, kto, kto jest jakby na czele tego całego zajścia.
Mhm.
A są to też ludzie, którzy wydaje mi się, że nawet to nie byli kibice, bo nawet początek tych, tych pierwszych uderzeń, że to ludzie bez barw żadnych kibicowskich, też ciężko stwierdzić, kto to był, kto zaatakował tą, tą bramę.
Jako, oczywiście jako strażnik na pewno obsadzałeś to miejsce już wcześniej. Możesz nam mm, coś opowiedzieć, czy widziałeś jakichś ludzi podejrzanych kręcących się w tamtych okolicach? Coś. Były takie sytuacje?
Nawet widziałem ludzi na dachu i w pewnym momencie namyślałem, że to rzeczywiście może być Antifa. No, teraz ciężko mi stwierdzić, kto to był. Ale też nie mogę powiedzieć, że, że to nie byli właśnie ludzie, prowokatorzy z Antify, którzy coś rzucili w, w, tych, w tych ludzi maszerujących.
Na nagraniu widzimy y, tunel, który szturmują kibice. Rozumiem, że za tymi bramkami znajdowała się policja.
Tak, później można było stwierdzić, że to była policja, ale na pewno nikt z począt- na początku tego nie wiedział. Sam nie wiedziałem, po co tu ci ludzie tam biegną. Wiedziałem też, że no, wiedziałem natomiast, że tam był skłot, w którym przesiaduje właśnie Antifa. Przeważnie w tym miejscu wśród różnych okazji są różne burdy.
A, stąd też pewnie duży odsetek dziennikarzy się tam znalazł.
Tak, pewnie tak.
Mhm.
Albo po prostu wiedzieli, że coś tam może być. Wcześniej byli przygotowani na to.
Widzimy też człowieka szarżującego na kordon policyjny. Po co? Po co on to robi? Po, dlaczego nie jest od razu spacyfikowany przez y, służbę?
Widać osobę dość y, nieodpowiedzialną, bym określił ją. Nawet, nawet dość niemądrą też. No, nie jest to tak, że człowiek może wbiec w kordon policji i nie zostać złapany. A on, ta osoba wbiega, wstaje, kilka zamachnięć policji, ale nie jest to...
Mimo tego, że widzieliśmy, jak się z dziennikarzami obnoszą na przykład, nie?
Tak właśnie o, o tym mówię, że ludzie na dworcu zostają spacyfikowani totalnie. Robi im się ścieżkę zdrowia, są bici, płaczą, proszą, żeby ich nie bili. Policja ich pałuje, gazuje. A tu człowiek wbiega sam, wstaje, odchodzi za chwilę.
Mhm.
Coś tam jest poszarpany. To jest jakaś reżyseria po prostu.
A jak się policja odnosiła do y, samej Straży Marszu?
Może powiem na swoim przykładzie.
Mhm.
My staraliśmy się, żeby marsz przeszedł przede wszystkim dalej. Nie chcieliśmy żadnych awantur, wiadomo, że wiedzieliśmy, że to wszystko się odbije echem na tym, że to narodowcy zorganizowali te, te burdy, że to środowiska właśnie prawicowe są takie i takie, że zawsze dążą do tego, żeby były awantury.
Mhm.
Dlatego chcieliśmy, żeby marsz przeszedł bez żadnych ekscesów.
Wiadomo, że no, ktoś sprowokował, coś się wydarzyło. Podczas tej akcji pod Empikiem, gdy już y, policja rozgoniła tych kibiców, tych ludzi, wycofali się. Marsz zaczął iść dalej. My żeśmy weszli między policję a idący marsz, nawołując do tego, żeby marsz szedł dalej, prosząc ludzi, żeby nie prowokowali, żeby już się uspokoili. Wtedy też policja znowu przypuściła jakby drugi szturm na ludzi z, z następnej fali marszu, którzy nawet nie wiedzieli chyba, co się dokładnie stało pod Empikiem. Zostają zmuszeni do ucieczki przed policją, zagazowani, niektórzy spałowani. Wtedy też yy, niestety sta- stałem między tym marszem a policjantami i prosząc policję, pokazując, że plakietkę, że są ze straży marszu, o to, żeby odpuściła już, że ludzie idą dalej, żeby odbyło się to wszystko bez prowokacji, z jednej strony i z drugiej, że wszystko jest jakby uspokojone, bo już tak naprawdę był spokój. Policja w tym momencie zaczęła gazować kolejny raz, mi się dostało.
Mhm. Czy po tych wszystkich wydarzeniach masz zamiar jeszcze kiedyś pojechać na Marsz Niepodległości?
Oczywiście i w przyszłym, i w następnych lata będę uczestnikiem marszu. W tym roku chciałem też zabrać rodzinę, ale niestety dziecko jeszcze jest za małe, dopiero trzy miesiące miało, a do Warszawy kawałek drogi, ale w przyszłym roku już chętnie, chętnie wezmę syna, żeby pokazać mu, żeby poczuł tą atmosferę, jaka panuje na marszu w Warszawie, bo to jest coś nie do opisania. Naprawdę piękna sprawa.
Rozumiem. To już tyle, proszę Państwa. Zachęcam oczywiście do wspierania naszych mediów, do szukania nas na YouTubie, na Instagramie, na Facebooku, jesteśmy wszędzie. Chcemy się profesjonalizować i rozwijać. Do tego zachęcamy również, żeby wpłacać pieniądze na naszą zrzutkę. Jak widzicie, kolega tutaj był naocznym świadkiem tych wszystkich wydarzeń, potwierdza relacje wielu, wielu innych uczestników, którzy wprost mówią, że wietrzą tutaj prowokacje policyjne. Czy tak było? Myślę, że w toku następnych wydarzeń pewne kolejne sprawy będą wychodzić na wierzch. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Dziękuję Tomku. Do widzenia.
Dziękuję również.